Twój oddech to twoja apteczka, ale tylko wtedy, gdy wiesz, jak z niej korzystać. Technika 4-7-8 to jedna z najskuteczniejszych metod na wyciszenie układu współczulnego. Wdech przez nos 4 sekundy, wstrzymanie 7 sekund, wydech przez usta 8 sekund. To nie tylko relaks, to fizjologiczna zmiana rytmu pracy serca. Druga technika: 5 żywiołów. Spójrz wokół i nazwij, co widzi, co słyszysz, jakie fizyczne doznania, jaki zapach, jaki smak. To szybki sposób na powrót do tej tu i teraz, kiedy głowa krąży w przyszłości. Trzecia technika to kontakt z naturą. Tak, nawet 10 minut. Patrzenie na drzewa, zieleń, niebo. Obniża poziom kortyzolu, redukuje napięcie, synchronizuje mózg. W mojej książce Pokonaj stres znajdziesz jeszcze więcej takich technik, gotowych do użycia codziennie. Obserwuj NeuroPrzestrzeń, jeśli chcesz więcej narzędzi, które naprawdę działają.